Wytłumaczę Wam to w mniej niż minutę. Posłuchajcie. Mamy 3 czwarte razy 8. To zobaczcie, 3 czwarte przepisujemy, a 8 to jest to samo co 8 pierwszych, bo 8 podzielić na 1 to 8. I teraz możemy skracać na krzyż. 4 podzielić na 4 to 1, 8 na 4 to 2. I teraz jeżeli mamy ułamki, to mnożymy licznik razy licznik, mianownik razy mianownik. 3 razy 2 mamy 6, 1 razy 1 to 1. 6 podzielić na 1 to 6. Teraz 1 druga razy 6. Piszemy 1 druga, a 6 to jest to samo co 6 pierwszych. Skracamy na krzyż. 2 podzielić na 2 to 1, 6 na 2 to 3. 1 razy 3 to 3, 1 razy 1 to 1, czyli będzie 3. To kto z Was wie, co będzie tutaj? A będzie mi bardzo miło, jak mnie zaobserwujecie, bo wtedy wiem, że chcecie, żebym tutaj nagrywała dla Was jeszcze więcej.